zł na oszczędności, czyli mamy całkiem dobrą kwotę, ci powiem. Okej. I teraz mamy tutaj, dziękuję Marysia za obserwację. Mamy teraz tak, koszty roczne. Ja bym tutaj jeszcze jedną rzecz dała, naprawa samochodu. Bo ja sama mam dwa samochody i dziękuję, Kasiu. Ja mam sama dwa samochody i wiem, że to jest naprawdę skarbonka, więc fajnie, żeby była taka kategoria. Dostaję kieszonkowe, to jest okej. No. Więc tutaj można by było też tak co miesiąc odkładać po te 200 zł chociaż. Zawsze coś. No i tak na wakacje myślę, że czekajcie, tutaj mamy 540. Okej, 200, 300, tam mamy z tyłu ile? 600 bodajże. Czyli 1640, odejmując 2, 340, wychodzi 700 zł. Wychodzi 700 zł. No dobra, no to zróbmy w taki sposób, że... Okej, dobra, to zróbmy tak. Cześć kochana, elo. <laughs> Że na wakacje, z racji tego, że do wakacji zostało tutaj niedługo, no to tutaj sobie poszalejmy i dajmy co miesiąc 400 zł, żeby tak się troszeczkę, wiesz, uzbierać jakby do tych wakacji, czyli dajmy maj, czerwiec, lipiec, no to już będziesz miała tam 1200 zł, no to już myślę, że jakaś tam kwota jest całkiem, całkiem. No i dobra, no i teraz szalejemy i liczymy, kochani, i liczymy. Mamy tak, 400 zł plus 540. Też nam tutaj podbija ta kwota OC i przegląd, dlatego że jak zaczniecie sobie później od sierpnia zbierać jakby na przyszły rok, to tutaj już te 1600 zł wam się rozłoży na 12 miesięcy, a nie rozłoży wam się na 3. Więc wtedy tutaj nie będzie raty 540 zł, tylko będzie na przykład, nie wiem, 200, więc to już jest spoko. Tyle będę odkładać na wakacje. No widzisz, super. Czyli 240 dodając 200 i dodając 300, czyli tutaj mamy 1440 zł w kosztach rocznych. Tak, są, kochana. Są, tutaj mamy koszty stałe takie jak, czekaj, już ci pokażę. Mamy tutaj koszty stałe takie jak mieszkanie 3200, podejrzewam, że w tym jest również prąd, gaz itp. itd. Czyli to jest jakby taka cała ogólna kwota za wszystko. Internet i telefon, czyli łącznie 3,5 tysiąca. No, okej, dobrze, no to teraz liczymy sobie dalej. Odjąć tutaj 2340, czyli 900 zł nam zostaje. No, tak się właśnie domyślałam. Okej, no i tutaj i teraz mamy tak.
900 zł nam zostaje, czyli tutaj musimy zrobić tak, żeby było 900 zł i budżet zero się to nazywa. Dobrze, no i mamy tak, poduszka życiowa, tutaj pasowałoby coś dać, bo mamy tutaj teraz niezbyt zawrotną kwotę, bo tak, mamy 900 zł, odjąć 600, które tutaj mamy, no ale tak, widzisz, tak się coś dało. Dziękuję za obserwację, bo to jest na takiej zasadzie, że na podróże musimy odkładać po 500 zł z racji tego, żeby uzbierać kwotę co najmniej 2000 raz na 4 miesiące, czyli musi być tu 500 zł. Znaczy musi jak nie musi, jeśli znajdziecie sobie na przykład jakieś, nie wiem, tańszą wycieczkę czy coś, to zawsze te pieniądze, które wam zostaną na przykład z tej kwartalnej, powiedzmy, podróży, no to możecie później rozłożyć na jakieś inne cele. No ale teoretycznie musimy zbierać tu cel 2000. Dobrze. Zdrowie, no to też bym tutaj raczej zostawiła stówkę, bo jak to się mówi, licho nie śpi, więc lepiej, żeby tutaj po prostu było. Się jak najtaniej i rozłożymy na inne cele. No właśnie. Więc tak, no to właśnie o to chodzi. Jak ja to mówię, lepiej, żeby zostało, niżeli miało braknąć, bo jak braknie, to troszeczkę gorzej, a jak jeszcze zostanie, no to jest. No i dobra, mamy te 300 zł, no i ja myślę, że możemy sobie tak zrobić, że 200 zł tutaj i 100 tutaj. I tak, tutaj powinno być co najmniej 3 miesiące, 3 razy, czy jakby 3 miesiące waszego dochodu, czyli w tym przypadku to tam było 9,5 tysiąca. To jest 9500 razy 3, o Jezu. Czyli tam powinno być zawrotna kwota, bo 28 tysięcy mi tu wyszło, 500. Ale to już jest taki raczej długoterminowy cel, bym powiedziała, jeśli chodzi o poduszkę życiową. Ale fajnie już jak będziecie tutaj mieć jeden miesiąc taki spokojny, że bez pracy czy czegoś będziecie mogli sobie przeżyć. No a budżet awaryjny tutaj, no to tak bym wam polecała co najmniej z 1500 zł, 2000, żeby tutaj było. Tak, co najmniej na przykład. Fajnie by było, żeby było. To myślę, że taka kwota spokojnie wystarczy na jakiś zakup lodówki, pralki, nie wiem, łóżka czy czegokolwiek, czy na przykład dołożyć do naprawy samochodu, czy coś takiego, więc myślę, że można byłoby tak zrobić. No i mamy właśnie w taki sposób, że teraz zrobimy takie, ja się śmieję, że szybkie podsumowanie. Dochód nasz tutaj wynosi 9500 zł. Wydatki stałe, tak jak żeśmy tutaj mówili, wynoszą nas, czekajcie, bo się muszę tutaj w tych papierkach odnaleźć, 3,5 tysiąca. Czyli tak, wydatki stałe 3,5 tysiąca. Wydatki zmienne wychodzą tutaj 2300, nie, nie 300, Paulina. Wydatki zmienne tutaj wynoszą więcej, bo 3660.
Tak, 660 zł. Koszty roczne wychodzą tutaj 1440 i oszczędzanie długoterminowe wychodzi tutaj 900 zł, więc czysto hipotetycznie waszych oszczędności tutaj z tych dwóch rzeczy powinno być 2340 zł. Coś takiego, ale teraz jest ale, bo w sytuacji, kiedy na przykład, dziękuję za obserwację, w sytuacji, kiedy na przykład stwierdzicie, że tutaj wam coś na przykład zostało, na przykład, nie wiem, z jedzenia czy z czegokolwiek wam zostało, no to wtedy możecie, ale nie musicie, te pieniądze właśnie wsadzić w wasze oszczędzanie długoterminowe. W sytuacji tutaj, jak macie modę, urodę lub wasze kieszonkowe, to bym nie szalała z tym przekładaniem później na oszczędności, z racji tego, że jak nie wydacie w tym miesiącu na przykład na kosmetyki czy na ubrania, to nie znaczy, że w przyszłym miesiącu nie będziecie musieli kupić dwie pary spodni za 400 zł, więc wtedy potrzebujecie 400 zł, a macie tylko 200. Więc jak w tym miesiącu nic nie wydacie, to zostawiacie tą kopertę, dokładacie w następnym miesiącu 200 zł, więc łącznie będziecie mieć już wtedy 400. No i już wtedy za te 400 zł na przykład można coś fajnego kupić. Tak samo kieszonkowe, na przykład, jeśli, nie wiem, stwierdzicie, że chcecie zegarek za 1500 zł, no to na przykład zbieracie, nie wiem, kwotę rzędu przez parę miesięcy po te 300 zł, albo jak już później stwierdzicie, że chcecie po więcej kieszonkowego, no to sobie dajecie po więcej. No i na przykład zbieracie przez 3-4 miesiące na tyle pieniędzy, żeby sobie uzbierać na dany cel i też nie musicie po prostu wyciągać tego na oszczędności pod koniec miesiąca, więc to już jest dla waszej dyspozycji i to jak wy po prostu będziecie sobie chcieli tym zarządzać. Więc tak by właśnie w taki sposób to wyglądało. No i tak samo właśnie jak tutaj mówimy, że jeśli na przykład z tych waszych wyjazdów tutaj z podróży coś by zostawało na przykład, no to zawsze można tutaj w te oszczędności długoterminowe rzucać. Czy jak na przykład coś sprzedacie, czy na przykład dostaniecie na przykład, nie wiem, jakieś dodatkowe pieniądze gdzieś od rodziców, czy tam od kogoś, czy coś, no to zawsze możecie sobie na przykład doładować albo to wasze kieszonkowe, albo to właśnie jakieś wasze wspólne cele, czy coś po prostu takiego. Dziękuję, Tereska, za obserwację. Więc taki bym to sposób po prostu tutaj ugryzła, jeśli akuratnie o to chodzi. I co jeszcze? I co jeszcze? Tutaj te tygodniówki mnie tak zastanawiają. Dziękuję za różyczkę. Z racji tego, że... Jezu, Ola, ty znowu z tymi komentarzami, proszę cię. Nic to nie daje. Większych zasięgów przez takie komentarze nie mam.
Tygodniówki, bo tak, partner ma tutaj 4500, jeśli chodzi o tygodniówkę, ogólnie całą wypłatę. To nie ja, to nie ty. To twoja drugie oblicze mówisz. A ty, kochana, masz jakby tygodniówki, prawda? Coś takiego mniej więcej. I tutaj musicie się już teraz właśnie umówić po prostu z partnerem, że to są jakby wasze wspólne pieniądze. No i tylko to, co wy tam dostajecie, te 300 na przykład złotych, to jest jakby wasze do rozdysponowania na miesiąc, a reszta to jest właśnie wspólna. Bo tak jak tutaj jest 4500, no to wy płacicie początkiem miesiąca mieszkanie, czyli jakby z jego wypłaty podejrzewam, że to może być płacone. Czyli na przykład już jemu te 3,5 ucieka, czyli zostaje mu 1000. No a powiedzmy, że jego wypłaty już prawie nie ma, a twoja się dopiero zaczyna, prawda? Więc tak to musicie sobie ugryźć, żebyście się tam nie pokłócili. Myślę, że prędzej czy później dojdziecie do konsensusu, jeśli o to chodzi, bo coś tam czytałam właśnie, że nie chcecie jakichś tam spin czy czegoś. Ja bym to właśnie w taki sposób ugryzła, żebym sobie najpierw porozmawiała z partnerem i później sobie to właśnie podzieliła. No, myślę, że ogólnie no to ja wychodzę z założenia, że hej Karolinka, myślę, że wspólny budżet jest całkiem fajnym pomysłem. No każdy tam, wiecie, ma inaczej, prawda? Ale ja jednak wychodzę z założenia, że wspólny budżet to jest wspólny budżet jednak. Sama taki mam, więc... Dobra, no i co? Czy ja bym coś jeszcze tutaj chciała dodać, ująć, odjąć? No okej, a jak będzie 4 piątki, to w budżecie będzie 1000 zł mniej. No tak, tylko że to jest na takiej zasadzie, że po to mamy tutaj kalkulator, prawda? I po to osoba, która dostaje tygodniówki, sądzę, że zdaje sobie z tego sprawę, że w jednym miesiącu jest 5000, a w drugim jest 4, bo tak na przykład wypadnie. Czyli dajmy, że tutaj się na przykład zacznie czerwiec czy coś i dopiero wypłata będzie jej, bo jego będzie trzeciego, czyli będzie tu, ale jej na przykład będzie w piątek dopiero. Czyli już z automatu na przykład będzie to o jakieś tam, będzie się to po prostu przesuwało, więc po to jest ten kalendarz, żebyście sobie po prostu rozpisali i zobaczyli tak naocznie, jak wyglądają te wasze wypłaty, kiedy wy te wypłaty po prostu dostajecie. Żeby to nie było właśnie na takiej zasadzie, że wam się wydaje, że a dobra, ten miesiąc ma dajmy chyba 5 tygodni, to będzie 5000 i wpisujecie, wiecie, tutaj już od razu 5000, a nawet nie popatrzyliście, że na przykład ma 4. Więc ja bym najpierw zaczęła od kalendarza, sprawdziła, ile jest faktycznie tygodni, no i później zaczęła właśnie rozpisywać swój dochód po kolei, wszystko itp. itd. No i tak bym po prostu mniej więcej tutaj to zrobiła. Wszystkie jakieś tam dodatkowe zarobki, sprzedaże na Vinted czy coś takiego, no to można by było właśnie później, czy pozostałości po wydatkach zmiennych, czy podróżach, można by było właśnie... Ja swojego nigdy nie rozpiszę. W każdym tygodniu inna kwota i to nie wiadomo.
Wiesz co, jest to do ogarnięcia. Rozliczasz po prostu budżet tygodniowo. Nie robisz tego miesięcznie, tylko robisz to tygodniowo. Wiesz, o co chodzi? Jeśli masz jakiś problem, to dawaj na Instagrama, to ci bardzo chętnie pomogę i to ogarniemy. Spóźniłam się, te 1000 zł to jest tygodniówka wypłata. Tak, to jest tygodniowa wypłata. To są tygodniówki. Czyli w tym miesiącu, w maju, wypada, że tutaj jest 5000. Prawda? No. Ogólnie mamy założenia takie całkiem spoko, jeśli chodzi na przykład o wydatki zmienne. Mamy tutaj troszeczkę tak zwaną górkę i na jedzeniu i w ogóle bardzo chętnie. No to zapraszam właśnie na wiadomości prywatne na Instagrama. Jeśli ktoś by chciał pomocy, no to piszcie. Więc tak by to właśnie, jeśli chodziło właśnie o wydatki zmienne.